Od 2023 roku, gdy w maju tegoż roku weszła w życie ustawa o Fundacji Rodzinnej, w banku Pekao SA powołaliśmy specjalną jednostkę, Biuro Family Office. To biuro, które wspiera polskich przedsiębiorców, nestorów, sukcesorów w sukcesji, bo dzisiaj widzimy na rynku, że sukcesja jest jednym z największych wyzwań dla polskiego biznesu. Coraz więcej przedsiębiorców jest już w wieku emerytalnym czy blisko, blisko tego wieku i myśli o tym, żeby przekazać stery swojej firmy kolejnym pokoleniom, bądź w sposób na przykład na rynku M&A sprzedać udziały w spółce, tak aby z tych środków dalej korzystać i zapewnić ciągłość działania rodziny i swojego biznesu. Nasi pracownicy, senior family officerowie, współpracują bezpośrednio z klientami, gdzie prowadzą proces sukcesyjny, pomagają układać klientom konstytucję rodzinną, statut fundacji rodzinnej i potem towarzyszą klientom na każdym etapie, czy rejestracji, założenia rachunku dla fundacji rodzinnej, ale również potem pomagamy klientom spełniać potrzeby fundacji rodzinnej jako osoby prawnej w naszym banku, czy po stronie na przykład inwestowania środków i zapewniania profesjonalnego wealth managementu, czy po stronie chociażby pozyskiwania finansowania, jeśli taka potrzeba istnieje. Jesteśmy jednostką, która na każdym etapie życia naszych klientów towarzyszymy im, wspieramy ich i dbamy o jak najlepszą obsługę, zapewnienie profesjonalnej, jakościowych usług dla naszych klientów, ale przede wszystkim, żeby klienci czuli się bezpiecznie, w dobrych rękach i ta usługa oczywiście jest usługą bardzo dyskrecjonalną. Jeśli zaś chodzi o udział w dzisiejszym panelu i w tej ciekawej dyskusji, wiele było mowy o innowacyjności, elastyczności w podejściu polskich przedsiębiorców, ale również o dostępie do kapitału, takim jak private equity czy venture capital. To bardzo, bardzo ciekawe formy do tego, żeby również przeprowadzić sukcesję w sposób niekoniecznie zostawiając stery swojego biznesu, swojej firmy rodzinie. I w tym wszystkim oczywiście potrzebna jest również odwaga do tego, żeby wyjść na rynek, do tego, żeby rozwijać dalej biznes, zdobywać nowe rynki, zarówno geograficznie poza Polskę, jak i dywersyfikować swoją ofertę. Z panelu również wybrzmiała wielka potrzeba udziału sztucznej inteligencji w tym, aby rozwijać swój biznes. Trzeba na to spojrzeć z odwagą, z dużą szansą, ale również nie bagatelizować zagrożeń, które z tego płyną, czyli w odpowiedni sposób przekazać to załodze swojej firmy, odpowiednio ludzi wyszkolić, zwarsztatować i pokazać, jaki jest cel wprowadzenia nowoczesnych narzędzi, tak aby dla dobra wszystkich, załogi i klientów, firma, przedsiębiorstwo mogło dalej się rozwijać. Forum Biznes 360 to miejsce, w którym spotyka się biznes, spotykają się prawnicy, podatkowcy, przedsiębiorcy. To miejsce, w którym można wymienić swoje doświadczenia, dużo się dowiedzieć, dużo się nauczyć, ale przede wszystkim też zbudować ciekawy networking i myślę, że z tego wydarzenia każdy wyniesie coś dla siebie. Naprawdę warto.